Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w następnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy u naszej Cindy, Cindy Claim i widzimy, mamy środek nocy. No i dobra, Cindy jest pewna siebie, ty mała idziesz spać. Okej, chodź tutaj sikaj po mistrzowsku, my też ją wyślemy do snu. Weź sobie prysznic, ty jutro pracujesz? Pracujesz, ojajaj. No, w poprzednim odcinku, na samym końcu, tak naprawdę cutscenka była. I zobaczyliście, że Cindy poznała pewnego fajnego młodzieńca. Ezra, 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 gdzie ty jesteś? No ja cię miałam, przecież się poznaliście.
Oh, Flina Believe.
O, jest. Ezra. I no i ona sobie pomyślała, że chciałaby inaczej, może nie tyle, co by chciała, ale zaintrygował ją on. Wiecie, przeważnie właśnie tak nowe osoby intrygują, nie? W mieście, bo wcześniej go nie widziała, on się nagle pojawił, nie wiadomo skąd. Ciebie odeślemy, odeślij, odwołaj. Odeślemy. Zwolnij. Zwolnijmy ją, no bo teraz to już czy nam niania jest potrzebna? Idź sobie stąd. Nam niania już tak do końca nie jest potrzebna tak naprawdę, no bo mała już jest duża i będzie mogła chodzić po prostu do żłobka, do przedszkola. Myślę, że tak, że nie ma już potrzeby tutaj, żeby przychodziła. Gryźć zabawkę i mam nadzieję, że właśnie <laughs> zaprzestanie tym przyjściem. Idź spać. Ja sobie to pochowam do lodówki, żeby nam się to nie zepsuło. Później wezmiemy sobie właściciela, ewentualnie, no nie wiem. Nie wiem, tu się wszystko psuje, po prostu jakaś tragedia życiowa tutaj się dzieje. Wiecznie się ciągle coś psuje. Okej, ty co, już jesteś spokojna, pogodna. Okej, to sobie za chwilę sprzątniemy jak wstanie, no i idziemy do robotki. No nie zaczęliśmy malować kolejnych obrazów, no niestety nie. Ale zarobki mamy przepiękne, także myślę, że nie ma co. Emily śpi jak zając. Małe dzieci z tym dziwactwem mają skłonność do tego, aby budzić się znienacka. Ojoj, maleństwo, głodna jesteś. Ajajaj. Dobra, to jak jesteś głodna, no to my wstajemy. Wstajemy i daj jedzenie Simce. Nuggetsy z kurczaka na śniadanie? Nie wiem, no chyba niezbyt, ale dobra. Albo nie, no zmienimy, no jakie nuggetsy, nie? Płatki zbożowe. No. Nie, nie jedz tego. Tu masz dobre jedzonko. No. A my to sobie sprzątniemy. Co ci jest? Spięta? Lęk przed telefonem. Czemu ma dzwonić, że jesteś wykopana z mieszkania? Chyba płacimy już rachunki, nie? No. Na razie się stąd nie wyprowadzamy. Mała zjadła. Jejku, i to jak szybko. Chodź, wyjmij.
Wyjmij. To możemy sami to naprawimy, albo wiecie co, zatrudnimy sobie złotą rączkę, po prostu niech przyjdzie. Ojej, ty chcesz na spacerek. No to dobra, no to więcej opcji. Krótki. Ojoj, ojoj. A ty chodź tutaj. Skorzystaj z nocnika. A ty idź na spacer. Oj, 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 oj. Oj, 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 bąbelku. Uczysz się, siusiu. Nie jesteś zadowolona z tego, widzę. I w ogóle brawki masz taki dziwny kolor. To trzeba zmieniać wszystko. No. W ogóle ona miała oczka brązowe, to muszę sprawdzić w poprzednim odcinku. Ty miałeś zawsze brązowe? No. Nie wiem. Muszę w ogóle modę na kolor oczu powyciągać. Zachęć do pójścia za potrzebą, bo mnie irytują i one się zmieniają, te soczewki, i to jest takie do bani deseczka. Załatwił się piesek? Nie. No, zachęć. No zachęć. Nie umiesz zachęcać psa. Zachęć. O, udało się. W końcu, no. Idźcie do domu. Bo baby jest samo. Baby jest samo, a jest baby ogarnięta. Także dobrze, to sobie możemy schować już do wyposażenia. Nie musi nam to tak leżeć tutaj. Musimy w ogóle jakieś zabaweczki tutaj pokupować malutkiej, nie? Żebyś miała czym bawić. Niby ma, ale nie dużo. Dobra. Okej. Idź do domu. I ty też idź do domu. Czas ulgi dla lokatora, okres najmu miejsca o nazwie Takasoi został zresetowany i do godziny 9 obowiązuje czas ulgi. Gdy zakończy się okres najmu, czas ulgi rozpocznie się następnego dnia. W tym czasie lokatorzy mogą się wyprowadzić, nie ponosząc kary. Ale ja się nigdzie nie wyprowadzam na razie. Ja się nie wyprowadzam. Nie mam ochoty się wyprowadzać jeszcze.
Yeb, yeb.
Ojejku, sami musimy naprawić. No, jak sami czegoś nie zrobimy, no to nikt za nas tego nie zrobi i tyle. No niestety. I dobrze było, gdybyś coś sobie zjadła. Weź sobie resztki. Bo idziesz na 11 do pracy. No, czemu tutaj nie mamy wystaw na Plopsy?
Broken no.
No, za godzinę zaczynasz robotę. Tak nie można. Ojoj, a ty się bawisz i patrzcie, jak pięknie idzie tutaj. No super. Ekstra malutka, fajnie. Nawet się zastanawiam, czy znowu nie włączyć tego długiego życia, naprawdę masakra. Albo wiecie, czasem sobie zatrzymywać po prostu życie, żeby sobie tutaj poogarniać pewne rzeczy i później znowu włączyć, wiecie o co chodzi, żeby jednak się tak nie starzeli ci simowie.
Huh?
Tak się nad tym zastanawiam właśnie.
Norbu?
Sprzątnij. No. Tak się zastanawiam, serio. Albo chociaż to długie opcje gry. Długie. Dobra. Okej, no to sobie ogarnęliśmy, to mamy zrobione, weź to wytrzyj. Aha, ty już idziesz do pracy, no to dobra, idź do roboty. O, ty się bawisz, ale wyślij do żłobka. Idziesz do żłobka, maleństwo, no. Cindy wróciła do domu, Emily wróciła ze żłobka. No i pięknie, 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 pisze pięknie. Dobra. Chodź, ucz Simkę. No wiem, że ona może sama, nie? Ale fajnie byłoby, gdyby tutaj mamusia się mega mocno zaangażowała w życie córci. Stroje, zmień sobie strój. I jest mega ciepło, to się przebierz. Znaczy może być w tym za ciepło.
Oh.
Dobra. No i dziecka się tu załatwi. Później chodź tutaj sprzątniesz. Co to za nerwy?
Watching.
Bardzo spięta, zdecydowanie potrzebuje wakacji, praca.
Baby!
A jutro idziesz do roboty? No idziesz. No nic, zobaczymy, najwyżej sobie urlop weźmiemy. W sumie. Można by. Czy mamy... O, jest tutaj plac zabaw. To myślę, że nawet byśmy mogli... Kurczę, 17 jest, to by się spać chce. A dzidzia?
Olamid Lanap.
Dzidzia się próbuje załatwić i jej to nie wychodzi. <laughs> O, mama wyszła i od razu się udało, nie? Że mama podła, więc... Padła, więc nic z placu zabaw. Chyba weźmiemy sobie wolne jutro, powiem wam. Chodź, daj jedzenie Simce i możesz dać nuggetsy. Halo. Ścinko. Halo, halo. No, podgrzej pięknie. O, ty poszłaś się zdrzemnąć. Dobrze, śpij, prześpij sobie. Zanim mama ci da kolację, to chwila minie. No, to akurat.
Alfina. Gosh.
No i posadź dziecię. Pięknie. Dobra. A ty, mamuśka, to chodź tutaj, skorzystaj sobie za ten czas.
Disa.
I weź prysznic. Ej, co ty robisz? Zjedz sobie to.
Ah, Yangled.
Zjedz, bo jesteś głodniusia, malusia.
Ah.
Taka głodna jesteś. No i możesz się chwilę pobawić.
Oh.
Któż to dzwoni do nas, no?
Benor.
Aha, nikt. Aha. Dobra. Okej, i ty też byś sobie coś zjadła. Podaj kolację, weź sobie resztki.
Ah. Ah. Oh. Huh.
A ty chwilkę się pobawisz tylko. Niestety. I do spania. A ty znowu padasz. I... Oj Boziu, Boziu, no. Oj Boziu, Boziu. Znowu padła. Też zaraz padniesz, idź spać. To jak mama zarobiona, zarobiona po mamusi. Do spania. A ty co? No z tobą to w sumie wszystko okej. No. Jejku, a dni tak szybko mijają, jak simowie pracują, że to jest masakra. Dobra, ale niech sobie śpią na spokojnie. No i tak, mamy godzinę 6. Cindy już wstaje, chodź tutaj, skorzystaj sobie. Prysznicu nie musisz brać, weź sobie umyj ręce, umyj sobie zęby. I tak, podamy coś dobrego na śniadanko, to na pewno weź to sprzątnij. Podaj śniadanie, naleśniki. No, podamy naleśniczki. Tu ma jeszcze troszeczkę, tylko ojoj, siku ci się chce, to chodź, wstań sobie, tylko ojoj. No, serio, ojoj, kurczę, na brudnym nocniku będziesz się załatwiać. No dobra, trudno. Chodź. Później mama umyje <laughs> nocnik. Okej. I jak się załatwisz, pójdziesz sobie dalej spać, a mama tutaj będzie ogarniać wszystko napełni. A co to za psinka taka smutna? Czułości ci brakuje, ojoj, ojoj. Ojojoj, to ty nie idziesz spać, rozmawiaj, rozwesel. Przyjazna pogawędka, rozmawiaj, naśladuj. Rozwesel jeszcze raz. No, a ty rób jedzonko. Wszyscy głodni. W sensie ona i córcia, nie? <laughs> Cindy i Emily. O, już z pieskiem będzie lepiej, nie? No, od razu. Pięknie.
Ratio Rainbow.
<laughs> Weź sobie porcję. Muszę w któryś dzień usiąść i je poprzerabiać naszej dziewczyny na nowo, wiecie? O, wypadałoby. I po jedzonku ja bym chciała, żebyś więcej opcji, iść na rolki, działania, otwórz parasol, nie. Wyrzuć zepsute jedzenie. Prawie jogging. O. Patrzcie, i też rośnie waga, jak z pieskiem się tutaj czubi, lubi. Okej, to sobie schowamy. No i dziś ja sama w domu gdzieś stała. No czemu tego nie jesz? Zjedz to. Nie smakuje ci? Nie lubisz takiego jedzenia? Ojejku, mieliśmy urlop wziąć. Praca, znajdź pracę, znajdź pracę, kup sklepy, restaurację, bla, bla, bla. Weź dzień wolny. Rachunki przyszły, no dobrze, dobrze. Okej, i ty chodź, prześpisz się.
Plushi Fuasa. Dawi Prubara. Lixin.
Proszę, dzień wolny. Okej, to dziecia jeszcze się poszła zdrzemnąć. Obraz popartowy, chodź. <clears throat> Więc zamiast to wytrzeć, to będzie to odkurzać cały dzień i ja będę musiała mu za to zapłacić. Wypowiedzenie zapłacić czynsz. Rachunki. Tam malujesz ładnego. Szczekaczko. Dobra, później obraz dokończymy. Chodź, zapłacimy rachunki. Chodź, wytrzemy to, po prostu chłop to się nie ogarnie tutaj. On tego chyba nie umie wytrzeć. Nie no, odkurzył to, czajcie? Ale hit. Dobra, moi drodzy, tak, ty moja maleńka energii ci brakuje. Także chodź tutaj. Nie, to nie jest taka zabawka dla ciebie. O nie, to ty nie masz się czym tutaj bawić. Jaka lipa. Ja nie będę mogła tutaj nic wstawić nawet. Nie. Ale mi szkoda. O, a tutaj mieszka nasz kolega. No. To lipa, straszna lipa, powiem wam. Przygotuj kąpiel. O, sprawdź, jak się ma małe dzieci w takim razie.
Oh, Farsi.
<laughs> O, to jest najsłodsza interakcja w Simsach normalnie. O, jak pięknie. Ale tylko na buzi tak wyszło tutaj. A może teraz? <laughs> Tak. Ślicznie.
Who to buy? Huh?
<laughs>
Benuza.
Aha, trzeba ochrzanić, wykłaść kazanie.
Baru.
<laughs> Ja się wybawiła. No minusy? Dlaczego minusy? Bo przestaliśmy, czy co? Wypoleruj. Oduczyła się. No i fajnie.
You're now.
Gdzie idziesz? Spać idziesz? Ojejku, śpioszku ty mały. Ojeju. A tu? Sprzedaj wszystko. No i w zasadzie tyle, nie? Tutaj chyba nic nie da się zrobić. Okej. I my jeszcze tutaj mamy kwiatka. No nie możemy go odchwaszczać. Nie wiem. Woda. No nie wiem. Chodź, idziemy pobiegać znowu. Aha. Uprawiaj jogging. Fajnie, rachunki mamy opłacone, nikt nas nie eksmituje, więc ja się mega z tego powodu cieszę.
Mm-hmm.
Bo wiecie, że ja zapominam o tych rachunkach i mi jest strasznie przykro z tego powodu, ale ja czuję, że ja tak będę zapominać po prostu o nich. Serio. Nie spotkamy tu naszego sąsiada pewnie, nie? W sumie on tak blisko nie mieszka. Trochę dalej. No. Ej, no tak mało? Tak krótko? Ale krótko biegasz, no dziewczyno, masz taki wysoki poziom niby sprawności fizycznej. <laughs> O, pięknie. Kurde, ty jesteś milionerka. Zastanawiam się, czy zechcesz przyjść na chwilę do jej domu. Okej, ale i tak pewnie się nie wybierzemy, no bo u mnie to nie działa nigdy, więc no. Nie wiem. Nie mam pojęcia, co ja mam zepsutego w Simsach. Idź do domu, bo jesteś taka brudna, taka brudna dziewczyno. Dobra, chodź. My lecimy szybciutko do domu, ogarniemy się trochę. Dokończymy obraz. Też warto byłoby dokończyć. No nie?
Chodź, skorzystaj. Wykąp się. Ale jesteś wykończona. Ojejku, jejku. O, i malutka wstała. I sama na kibelek. Patrzcie, jakie dzielne dziecko, no.
Me.
Taka dzielna dziewczynka, ale czemu się nie załatwiłaś do końca? Skorzystaj. No czemu nie? Proszę mi się tu ładnie załatwić. <laughs> Takie słodkie, takie słodkie.
Huh?
Wrócił do wyposażenia. Dobra. Okej, jesteś ogarnięta, jesteś. Chodź, dokończysz. Dokończysz sobie, no i pewnie coś do jedzenia sobie weźmiemy, jakieś resztki czy coś, nie? A ty jesteś pojedzona? O, nie jest źle. Dobra, ale mamy godzinę 19:30, więc fajnie byłoby nasze maleństwo wykąpciać. Dobra, później dokończysz obraz, chodź. Dzidzia jest ważniejsza. Dynamikę surową? Nie, nie mamy surowej dynamiki. Dlaczego mielibyśmy mieć?
Zubao.
No.
Oh, Tevene.
O, i jeszcze daję jedzenie.
Oh.
O, <laughs> daję jedzenie.
Lava.
Herbatniki, kanapkę. A czemu jej minusy lecą? Nie wiem. Nie mam pojęcia czemu. Przytul. O. Pocałuj.
Oh, yeah.
Wyszczotkuj.
Oh, Piguna Conchamitzel.
Kochany piesek. Chodź, weź sobie resztki. Co już lepiej pieskowi? No, lepiej. Ty już pojadłaś, okej. Jeszcze fajnie byłoby, kurczę, czytać małej do snu. Co nie? Fajnie by było. Nie miałabym nic przeciwko, gdybyś tak poczytała jej. Ogarniesz to?
<laughs> Dag dag.
No. Też by się taka fajna relacja między matką i córką tutaj tworzyła, nie?
Za.
Muszę pościągać jakieś ubranka dla dzieci i fryzurki i w ogóle, bo to marnie tak <laughs> wygląda, tak słabo trochę.
Apliva Zaffel, Habiri Shirsha.
No.
Wala K.
Patrzcie, jak fajnie.
Erishub. Gagahara, E Boy.
<laughs> No, ale kochani, takim akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i słyszymy się w następnym. Trzymajcie się. Cześć!
Living life every day.